Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na Prima Aprilisowym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj nie będę Wam pokazywał, nie powiem Wam, o co chodzi na dzisiejszym odcinku. Będę powoli wyciągał po kolei karty na stół i zobaczycie sami. Mam nadzieję, że Was dzisiaj nikt jakoś strasznie nie oszukał. Ja w sumie takich prima aprilisowych żartów nie lubię, bo jestem bardzo, wiecie, bo jestem bardzo, jakbym to powiedział, poważny człowiek i no, dobra, zaczynamy film. Nareszcie się stało, nareszcie moja Monstera Oceana Mint wypuściła pierwszego liścia w nowym domku. Już Wam pokazuję. Jestem przeogromnie szczęśliwy. Zobaczcie, tak wygląda nowy listek. Korzenie się tutaj bardzo ładnie rozrastają. Liść jest taki jasny. Mam nadzieję, że będzie również taki super, wiecie, rozjaśniony. Zaraz tutaj wrzucę Wam zdjęcia takiej rośliny, która już jest w takiej adultowej formie, czyli wyrośniętej. Piękna monstera. Udało mi się ją kupić drogo jeszcze, ale teraz już są o wiele tańsze. Oczywiście takie malutkie dzieciaczki, ale z drugiej strony, jeżeli hodujemy jakieś rośliny i niektóre można po prostu sobie pozwolić na to, żeby z takich małych sadzonek nam rosły. Mnie to już tak tutaj, wiecie co, korci, żeby otworzyć tego liścia i sprawdzić, ale zostawię to i niech sobie rośnie. Monstera Oceana Mint. Bardzo mnie to cieszy, że wypuściła kolej pierwszego liścia. Tutaj widocznie ktoś tego liścia jej sprzedawca chyba oberwał, bo coś mu się działo. No, odstawiamy na miejsce i idziemy po kolejne po kolejnego chwaliposta. I tutaj mamy Philodendrona Burle Marx Mint, czyli miętowy. I słuchajcie, i ten najnowszy liść, bo tutaj było raz, dwa, trzy były zielone, ale zobaczcie, że ten najnowszy liść będzie miętowy, bo tutaj widać, że on ma takie miętowe Wybarwienia i to mnie bardzo cieszy. Z drugiej strony wypuszcza raz, dwa, trzy, cztery, pięć wstożków wzrostu, czyli on będzie, wiecie co, on będzie się fajnie tak nam samoistnie zakrzaczał, rozkrzaczał. Jestem bardzo ciekawy tego nowego liścia. Jeżeli ma ktoś z Was i chętnie by się chciał podzielić zdjęciem ze swoim, jestem bardzo ciekawy właśnie jak on wygląda, no to może mnie oznaczyć na Instagramie roślinny dziad, zielone okno. Zobaczcie, jestem pod wrażeniem. Naprawdę. Długo się tutaj to wszystko jakoś brało za siebie, ale korzenie ma również piękne. Wydaje mi się, że go latem przesadzę do dużej doniczki, do większej doniczki, żeby sobie fajnie rósł. Powiem Wam jeszcze, że ja piję tylko wodę gazowaną i jak mam na przykład trochę tam w butelce jeszcze, zawsze wlewam do roślin. I takie rośliny, które potrzebują większych ilości powietrza w korzenie, na przykład, które są właśnie w takich bigosach, mi się wydaje, że służy im to, wiecie, bo do tej pory nie udało mi się jeszcze niczego zabić, a nawet mogę powiedzieć, że niektóre rośliny właśnie jakby rosły lepiej i tutaj przy sprzątaniu czy przy przesadzaniu, też nie zawsze, wiecie, nagrywam albo coś, czy coś, jak coś tutaj robię jeszcze z roślinami połączonego, no to resztki zawsze wylewam i wydaje mi się, że ten gaz, który jest, nie wiem co to jest za gaz w sumie, w wodzie mineralnej właśnie, że też napowietrza korzenie i takie wszystko się wydaje takie jeszcze bardziej, wiecie, stłoczone powietrzem. Burle Marx Variegata Mint. A tutaj lek na całe zło, czyli mój Philodendron billietiae Variegata, którego udało mi się prawie dwa razy zabić. Oglądałem w sumie też, przeczytałem na, to było wiadomości na grupie Zielone Okno na Facebooku właśnie, że Eweliny Florida Beauty postanowił się zabić. Słuchajcie, ja prawie swojego również zabiłem, bo ja wsadziłem tego korzonka z tym pędem, wsadziłem do doniczki ze substratem i wsadziłem do słoika, przykryłem podstawką przezroczystą, żeby tam było wilgotno. I słuchajcie, no i dobrze, że zajrzałem, bo w sumie wyszedł taki malutki pędzik i za chwilę on Za chwilę jakby zaczął może podgniwać, ale widziałem, że coś się z nim dzieje. Postanowiłem to wyciągnąć i na szczęście udało mi się w miarę jeszcze zareagować, ponieważ te stare korzenie, które on tam miał przy tym pędziku takim, one zaczynały już gnić. Tak więc wyciągnąłem go i wrzuciłem go do słoika tylko ze spagnum mokrego. Przykryłem folią i on sobie stał. Nie na matcie grzewczej, tylko u mnie tu na tym takim właśnie regale, który ma szklane, ma półki. Są też również lampy LEDowe pod spodem i zawsze jakieś tam to ciepło gromadzą. I dzięki temu właśnie, słuchajcie, dał radę. Tu był pierwszy listek, tu był drugi. Potem był ten i ten. I jak ten wyszedł, postanowiłem go właśnie tutaj przesadzić do tego. I zostawiłem go tutaj pod lampą na tym tutaj stoliku i przychodzę właśnie po południu, to było rano w niedzielę, a liście kapota. Słuchajcie, liście kapota. I co zrobiłem? Z tą doniczką wsadziłem z powrotem do słoika na spagnum, przykryłem znowu folią i potem po trochu cały czas po prostu tą dziurę powiększałem palcem, wiecie, w tej folii, żeby roślina się po prostu przyzwyczaiła do innych warunków, bo w tym słoiku przykrytym tam była, wiecie, porno było, gorąco i no tam mu się podobało, ale jak tutaj wyszedł na takie, wiecie, ostre słońce z lampy i na inne powietrze, na takie bardziej susze powietrze, dostał szoku. No i tu jest najnowszy liść, wychodzi następny. No i ma, słuchajcie, małą wariegację, bardzo małą, nie wiem, czy to będzie widać tutaj. Tutaj taki ma paseczek taki z wariegacją. Co ciekawe właśnie, kiedy tak spojrzę na niego tutaj pod spód, pod światło, to on ma również tutaj takie większe wariegacje, ale nie za bardzo je widać. Gołym okiem znowu z tej strony. Dziwnie też tutaj to zauważyć jest, bo on jest taki świecący. No ale patrzcie, wychodzi tutaj kolejny liść. Mam nadzieję, że już będzie bardziej taki wybarwiony. I tą moją drogą roślinę udało mi się po prostu, wiecie, udało mi się uratować. Naprawdę. Taki wyrośnięty w sumie z kilkoma liśćmi kosztuje 1200-1500 euro. Roślina mateczna z kilkunastoma kosztuje około 2000 euro. No to wiecie, ja kupiłem za 400 prawie euro tylko kawałek pędu z korzeniami starymi i jestem szczęśliwy, że udało mi się to w sumie, słuchajcie, uratować. O, tutaj wychodzi coś fajnego, fajnie. Może będzie jakaś wariegacja. Odstawiamy naszego fileczka.
I teraz przechodzimy po kolejną roślinę. Po kolejną roślinę przechodzimy. Tutaj mam, zobaczcie, papirusa variegatę. Tak on wygląda. Nie wiem, czy miał 3 liście, czy 4 liście, jak go kupiłem, ale nie miał dużo tych liści. To jest ten na pewno, ten. Nie wiem, czy ten, nie mam pojęcia, ale było ich bardzo mało. No i ja tutaj obciąłem jednego liścia, ukorzeniłem, wsadziłem, ale niestety, jak tutaj widzicie, nie za bardzo to wygląda. Tak więc to wyrzucę i będę musiał uzupełnić wodę. Słoik jest zalewany wodą w sumie i ma zawsze do końca. Jak tutaj może być już widać. Patrzcie, wody jest tak mniej więcej do tyle. Tak, do tyle. I najwyższy czas, żeby znowu dolać do brzegu. I zobaczcie, jakie on tworzy piękne liście. On jest tutaj oczywiście w tym substracie, w słoiku, w swojej starej doniczce. Radzi sobie znakomicie. Ktoś mi napisał, że najlepiej właśnie jak rośnie w większej doniczce i stoi w takiej większej, jeszcze innej doniczce i w wodzie, że najlepsze takie są normalne sposoby, a nie jakieś eksperymenty. Ale u mnie te eksperymenty się tutaj właśnie sprawdzają. Patrzcie, to jest najnowszy, jeden z najnowszych liści. On już tutaj będzie naprawdę okazały, bo nawet jego tutaj ten trzon to już jest super gruby. Ten jeszcze taki nie był. No, naprawdę jestem też również pod wrażeniem. I wychodzi następny i kolejny. A nie, tu wychodzą jeszcze trzy. Czekajcie, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Wychodzą nowe. Super. Naprawdę. Bardzo mi się podoba. I wydaje mi się, że jak będziemy robić znowu mystery boxy, już niedługo, bo teraz zaczyna się robić coraz cieplej, no to będę oczywiście również dzielił się moim papiruskiem z Wami. W każdym mystery boxie może znaleźć się po prostu taka sadzonka jego. Tutaj tylko uciąć w ten sposób do wody i on się ukorzeni bez problemu. Nie wiem, co się tutaj z tym stało, może po prostu przesechł.
No ale roślina mateczna daje sobie radę, to jest super. Dobra, tutaj muszę to oczywiście uzupełnić. A co wam mówiłem, co wam miałem powiedzieć, słuchajcie? Pod palmami, pod papugami. Co miałem wam powiedzieć? W tamtym tygodniu byłem na kontroli z Gabi i jak byliśmy z papugami właśnie u weteryniarza, no to weteryniarz wyrwał pióro Gerti i wyrwał pióro Klausowi. Wiadomo, że Gabi to jest kura, papuga, dziewczyna. No i żeby sprawdzić właśnie DNA, czy naprawdę, czy to, wiecie, czy to prawda jest, nie? W sumie, że one są albo koguty, albo kury. I okazało się, że Klaus to jest kobietą, 19-letnią kobietą. Nie jest facetem. Poszły się tam tłuc. Nie jest facetem i żyją moje papugi w związku homoseksualnym. Po prostu, jak ten lekarz wytłumaczył, Klaus, no tak jak u ludzi po prostu, wiecie, zdarza się w naturze, przecież wiadomo, że są i szympansy w takich związkach, czy nie wiem, czy ryby, czy co innego, ale one żyją w związku homoseksualnym, moje papugi. I teraz są trzy kobiety. Cornelia, Gerti jest kobietą, dziewczynką, Gabi i Klausi. Teraz nie jest Klaus, tylko jest Klausi, bo zaczynając teraz nowym imieniem, to niczego to i tak nie da i tak. Dobra, a ja się biorę po kolejną roślinę. Takie właśnie niespodzianki, nie? Teraz Wam pokażę Aspidistrę variegatę, która również szaleje. Patrzcie. Aspidistra wysuwa. Zacznijmy może odtąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13 nowych liści.
Szok. Pamiętacie, jak myślałem, że to jest jakaś cebulka? Tutaj na razie jeszcze nic nie wychodzi. Ja tutaj ciągle, wiecie co, zaglądam i doglądam. Postaram się Wam tutaj pokazać. Zobaczcie, jak to będzie pięknie wyglądało, jak ta aspidistra po prostu te liście wypuści i się tu jeszcze bardziej zagęści. Do tej pory po przesadzaniu może podlałem to ze 2 razy. Te z Ikei aspidistry to nie podlewałem je też może ze 3 razy. I to sobie wyobraźcie, jakie to są żelazne rośliny. I te z Ikei nie wypuszczają w ogóle nic nowego, widzicie? Zobaczcie, one są w osłonce. Proszę spojrzeć tutaj. Ja wiem, że ja w sumie, wiecie, mam zawsze takie myśli, żeby Wam tutaj wszystko pokazywać jak najbardziej szczegółowo, ale pod wpływem emocji i tutaj, wiecie, tej roboty, tego wszystkiego, no to po prostu zapominam i zawsze chciałbym Wam pokazać rośliny albo z góry, albo z boku, tak żeby było wszystko bardzo ładnie widać. Ten stół mam wysoki. Przydałoby mi się, wiecie, jakiś tutaj taki fajny taboret, żeby sobie tutaj fajnie siedzieć. No ale niestety nie mam takiego wysokiego taboretu, czy czegoś tam i jak ja będę tutaj wyglądał na takim małym stołku. No, jestem też tutaj zachwycony. Wiem, że kilka osób z Was ma. Tutaj lampy właśnie na nią świecą. To są lampy firmy PD Grow. To są takie lampy znowu jak coś w tym stylu jak Verticana, tylko że są większe i są takie bardziej masywniejsze. Takie mają duże głowy i mają takie fish eye, oczy rybie, wiecie, że one fokusują się właśnie światłem w takie bardziej punkty niż takie są jakby, wiecie, rozwalone, nie? Rozsypane. Dobrze, to odstawiamy. Historię Gabi dzisiaj opowiedziałem. Klausi, co mnie bardzo... Chciałem Wam już mówić, słuchajcie, ze 3 razy i zapomniałem zawsze. Zawsze zapominałem. No, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wasz weekend będzie zdrowy, udany, pogodny. Chciałbym nagrać taki filmik. A, jeszcze mam pytanie jedno. Niech mi ktoś, proszę z Was napisze, jak się rozmnaża tego cisusa.
Patrzcie. On rośnie jak szalony. Dałem mu teraz właśnie tyczkę, bo on zaczął się już zwieszać. Chciałbym go przesadzić. I teraz nie wiem, czy mam po prostu to obciąć i wsadzić do wody. I to jest taki specjalny jeszcze, nie eukaliptus, tylko cisus, jakiś kwadratowy, coś w tym stylu. I nie mogę go, wiecie co, w sumie znaleźć, bo nie umiem tej nazwy do końca wpisać w Google, żeby znaleźć. I chciałbym go po prostu, wiecie, albo pociąć i rozmnożyć. No bo takie dwa badyle w sumie to też mi się też zbytnio nie podobają. I fajnie byłoby, gdyby taka fajna była roślina, wiecie, taka bardziej zwarta i kompaktowna. A rośnie naprawdę bezproblemowo. Podlewam raz na jakiś czas. Kiedy on już naprawdę jest suchy, to go podleję. Z uwagi na to właśnie, że te takie mięsiste korzenie i te łodygi szybko gniją. Zobaczcie, on trochę jeszcze jest mokrawy. Podlewałem go może ze 3 dni temu w sumie. Raz a porządnie i potem, wiecie, on se wciągnie jeszcze wodę, jak mu wypłynie z tej podstawki i sobie rośnie. I jeżeli ktoś ma go i chciałby mi napisać nazwę, no to bardzo bym o to prosił. Bo fajna roślinka i chciałbym, żeby właśnie taka była bardziej, wiecie, zbita. Dobra, to odstawiam. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Dzisiaj postanowiłem sobie trochę te włosy rozpuścić. No, widzimy się na kolejnym odcinku. Ewelina, nie martw się, twój filodendron odrodzi się w lepszej, piękniejszej postaci. A Wam wszystkim życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. Życzę Wam czego tylko chcecie. Za oknem taka pogoda beznadziejna, że się nic aż nie chce. Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.